Moje!
Moja Rysiutka.
Bardzo dobrze. Do Franka czy do Wika?
A mama ci pozwoliła?
Tak, pozwoliła.
Wujka.
Super.
I do Frania dawaj. Teraz mocno do Frania, ale stąd. No dawaj do chłopczyku.
To sobie.
Super.
Jak się...
Ciocia ma trochę dziurawe
To była zmyłka.
O, o, ciocia idzie z pa- mama idzie z patelnią, Rysio.
ręce, to ciocia do Franka.
E.
Ciocia też chce grać, zobacz.
Mamo!
Weź cioci rzuć, ciocia, na patelnię.
Ciocia! Weź daj na
Patelnia, bo tego nie wyrzuci.
Ciocia.
chwilę, ciocia!
Jo, z backhandu.
A czemu tylko Rysia?
Bo tak.
Zobaczcie za profesjonalny sprzęt. Co za fotograficzna rodzinka.
Jo.
Gdzie moja piłka?
E, mama chyba mają przy patelni.
Odsuń się, Piotr.
Leci! Gdzie piłka?
O jest!
O nie!
No.
Ja, bo ja, bo ja!
Daj tą patelnię, Frania. Daj, bo ja obiad muszę robić, daj.
Podaj jajkę! A to gangsta! Podaj, podaj! Nie, nie, nie!
O matko.
Zaleł.
Którędy ty wyszedłeś?
No tam Pietrek, który mi chodzi.
Dziurą na rysie.
No kurwa.
Teraz policja.
Piotrek, nie dałeś mi jednak tej, e, tej, nie?
Ciocia, podaj!
Piszę?
No.
Ej!
Ja ci nie odpowiedziałem nawet.
Tosia! Tosia! Ciocia, mi, mi, mi!
Ja ci nie odpowiedziałem nawet, czy, czy, czy ja bym
Mi!
Gotowy?
ci mógł dać tak mówić.
Super.
Mi podaj
No wiem, wiem, że mi nie
Teraz do Frania, Rysiu.
Rysia!
odpowiedziałeś.
Dawaj do Frania.
No.
Do wujka Piotra.
Wyskoczyłeś mi z tym pytaniem. Czekaj, ja muszę to...
Do wujka Piotra mówiłem. No, ja nie miałem.
Do wujka Piotra mówiłem.
Podaj!
Ma.
A,
Dawaj, do wujka.
Renia?
Dawaj.
Do Franka.
Chcesz z nami?
Do Franka.
O, my tu odkrywamy charakter Rysia.
Z nami, wszyscy damy radę.
No.
Jak tam Marcin zrobione?
Do mnie, do mnie, do mnie.
No, główka.
E, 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 e.
Patrz.
Do taty.
Dzięki. Do Franka.
E, do taty.
Słuchaj.
Do mnie.
Uuu, nie widziałam, sorry. Straciłam czujność.
E, e, e. Podaj.
No nie, co robisz?
Nagrywam Rysia.
Renia, chcesz z nami?
Nie.
Mama, mama mi pozwoliła.
Nie chcę, bo jest głodna, a Renata nie chce, bo nie.
Brałeś ciocię? Ciocia jest przeszczęśliwa. Co ci się tak rzadko zdarza złapać piłkę w ręce, to jest cud za każdym razem. A ciocia się dzisiaj nauczyła pakować pliki, podpisywać kirem, podpisem elektronicznym.
Rysio podaje. Tata! Do mnie.
W przetargu.
Do mnie! Do mnie! Ciocia, do mnie!
Nie, nie jest.
Ale to wcale nie jest łatwe.
Tata!
To nie jest wcale łatwe, żebym wiedziała.
Do mnie, do mnie! Podaj mi, tata!
Wiesz, ja jestem mało sprytna w takich rzeczach, wiesz?
Bo ja nie były.
Dobra, Ryśko, ciocia i Ryśko.
Ja kiedyś spędziłam, słuchaj, 45 minut, żeby odzyskać hasło do tego mm, M obywatela.
Aha, no. No to jest właśnie tak, podobna przygoda. Przy czym ten y, szafir to jest, y, nie wiem czy kojarzysz, ja tego wcześniej nie miałam.
Podaj.
Nasz szef się uparł, że mam...
Ciocia, wybrałem się.
Dzięki, że mnie wybrałeś. Nasz szef się...
No bo to tem robisz przez tego swojego
Ja tylko wkładam, słuchaj, pendrive'a ją podpisuję elektronicznie i to jest odpowiednik ręcznego podpisu. Tak, sorry. No. Tylko wiesz, jak ktoś mi to, że tak powiem, no to kredyt bierze, jeżeli ktoś na kod, nie?
zwinie.
Bo to jest...
Wujek Piotrek. Do chlania.
Ja wiem, gdzie ty musisz to trzymać.
Do mnie! Nie.
W dupce.
Nie, tam nie, bo tam często jest mnóstwo ludzi.
Podaj. Podaj ciocia. Ciocia podaj. Ty mi nie podałaś ciocia.
Czy słyszałeś, co ciocia Nati powiedziała?
Ciocia. Dzięki. Ojciec, teraz, teraz ty mi podaj.
Gorzej jakbyś miała, słuchaj, kol kolonoskopię.
Nie mi. Mama.
Bo wujek Janusz powiedział, że nie przyjdzie, bo tata jest, wiesz?
Monia.
Nie słyszałam.
Już nie przyjdzie.
Wywieź ciocię!
Ale on przyjedzie do nas do domu chyba.
Wywieź ciocię!
Wybierz mnie.
Wywieź ciocię!
Ej, wujka wybrałem.
Mężczyzna umyślnie wjechał samochodem w grupę uczniów w japońskiej Osace.
Co? Kogo wybierzesz?
Za godzinę we Wrocławiu będzie bity kolejny rekord gitarowy.
Rysiu! Heja!
Mi!
15 Marcin Bartnik
Sorry, Rysiu, ale...
Każdy chce być u góry, ale nie może całe życie u góry.
w Polsce. Dwa dni temu w Krakowie zginął lekarz Tomasz Solecki. Teraz środowisko medyczne domaga się natychmiastowych działań.
Ale za chwilę cię zawołam. Dawaj
Potem ciocia Natalia weźmie.
To nie podchodź.
Monia, ty chcesz u góry?
Tak.
Ja stanę, ja stanę koło tego gazu.
To zaraz te też wezmę.
Uważajcie dziewczyny tutaj, nie?
Pa, pa!
Już.
Co ciocia masz?
Ja, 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 e, wiatereczek.
Co to jest?
Takie placuszki.
Co to jest?
Fajnie. O Jezu, o Jezu.
A
Jagiellońskim oraz w Okręgowej Radzie Lekarskiej w Krakowie będzie dniem.